Głośny warkot brzmi silnika, w środku czasem gra muzyka. Już rozsiadłeś się w fotelu, już podróżnych w środku wielu. W drodze możesz nawet spać, kiedy wysiąść, kto da znać. To kierowca, kiedy czas uśmiechnięty żegna nas.
Maćku, teraz do mnie przyjedź. Maciek, do mnie przyjedź. Tu jestem. Rób coś łapką. Ona, wiesz co, przyjechała teraz na mój głos. A nie dlatego, że ty coś. Wodze, Maćku. Maciek, skróć wodzę. To będzie mi łatwiej. Nie, nie.
No co chcesz? No? Co byś chciał robić?
Jechać samochodem.
Jechać samochodem?
Spróbuj się nachylić do przodu i nie odpychać się nogami.
Nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam. Zawsze tam, gdzie ty.